Siemanko, z tej strony Dave, a tym fi filmikiem otworzymy nasz kanał, yy, naszą, naszą serię gry w League of Legends razem z Krawciem.
Siemanko wszystkim.
Będ y, ja gram Leonem na supporcie, a mój kolega Krawcio Wayne na A D Carry.
No nie no. Co za tępa świnia.
<laughs> No nie ze mnie, od razu mówię.
<laughs> Czekaj.
<laughs>
No debilu. No. Po prostu. Zabij to wtedy. No. Jesteś debilem i tyle.
Co, świnia przestała żreć kartki?
Dobra. Co?
Świnia przestała żreć kartki?
Tak, ale zaraz jak pójdzie do tej drugiej kartki, to chyba ją zabiję.
<laughs>
Nie, dobra. O, on... Stwierdzam, że ma idiot... downa.
O kurde, fajny mamy, mamy przeciwnika na tym.
Co ty robisz, stary?
Jaki haras!
Zabiłeś ją?
Nie patrz!
Ja ile ona ma hapa?
Nie patrz.
<laughs>
Dwa, dwa razy ją walłem.
Ej, lol, W nie można wyłączyć.
No nie, nie da się włączyć ani włączyć.
Co za bezsens.
U Aszki możesz włączyć i włączyć. E, patrz na jej itemy.
Aszki?
Nie, bo mama to na szmatę chce przerobić sobie.
Fa fajne atak speed. Łe.
Zostaw to tam, gdzie leży, tak?
Dawaj go. O, już flashnął ładnie. Dobra, uciekaj, bo cię zabiją.
No.
Tylko, że oni mają tu ładne to tak. Opo ładna. Daj, healnę cię. No kurde.
<laughs> No dobra, bierz tego. Jeszcze raz mnie możesz chwilnąć.
Wiem. Czekaj. Jak będę miał drugi level, to się healnę. O, i już masz full H P. Wiesz, jak ja jestem O P support? Potem powiesz, że jestem lepszy niż Paweł.
No, będę musiał potem przyznać.
Że jestem gorszy.
Ja może... O, on takiego stuna daje?
No lesu. A jak teraz by się wbiliśmy, to by się wbili, to... Po, bu. E, tego, Siona, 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 albo dobra. Fleszuj, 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 fleszuj.
Tak, taktycznie. Patrz!
No po prostu... Dawaj go.
Odepchaj go, odepchaj go, albo nie.
Nie mam odepchania.
Bij go, bij go, bij go, on, on nie bije, on cię bije, a patrz, a ja tu stoję za niego. <laughs> Lejsy.
Co za geniusz, ja się cofnę.
A, a widziałeś stary mojego O P flasha?
Mm.
Bo ja tak flashłem, nie? I ciągłem się do tej Aszki i ją zestunowałem.
O. Nie, tego nie widziałem.
Ale stary, jakie one są downy, nie? To widać już od razu.
Mm. Uff, ja mu chyba coś zrobię, no. Geniusz, geniusz.
Co on dalej gryzie?
On, on biega po tej klatce.
Stary, jakby widział e, kuchnię po, mojej, po moim chomiku. Bo mój, mój chomik tak hałasował, że musiałem go ściągać na, do kuchni, nie? Do tego kaloryfera na krzesełku, nie?
No, no, to, no to ja tak miałem z, z chomikiem tak samo, do, do, do łazienki go dawałem.
Zgadnij... Ja go do kuchni. Zgadnij, co, co się działo, jak wychodziłem rano do łazienki, do kuchni.
Co?
Wszystkie ręczniki były dziurawe.
<laughs> No teraz będzie...
Do mycia garnków, nie? Bo tam się suszą na tym kaloryferze, nie? I nagle przychodzę, nie? Patrzę, pierwsza noc. Jeden ręcznik, cała dziura. Na przykład moje, moje świnie to jak dam im siano koło, e, tak jeszcze jak miałem biurko, nie? I tak kładłem między klatką a biurkiem e, opakowanie siana, nie? Jak siano im się skończyło, to one gryzły dalej.
O. No nie wiem, po prostu...
Zabierzą.
Kogo?
Świnie.
No.
Będzie co jeść na obiad. Jutro niedziela, to się przyda. E, patrz, on włącza i wyłącza to E. Geniusz. Ja chcę, ja chcę zobaczyć już rework E. Szczerze, chętnie bym sobie zagrał jeszcze z sianą przed tym reworkiem. Jak masz siłę...
No.
Ten, dobra, nic, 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 nic. Tylko od razu mówię, że potek nie mam, więc...
Ja, ja to bym ogólnie się radził ich bić, bo oni nas harasują.
Na pewno. Poczekaj na mój piąty. Będę mógł potem na lepszy cooldown na, na Yasuo. I teraz nie będę was pytał o tych minionów, żeby nie było potem tego.
On nie wyskakuje.
Patrz, on włącza to i wyłącza. Widzisz to?
No.
Wow! Albo, ale to zabolało. Chodź tu, gnoju, chodź tu. Bigo, bigo.
Nie, nie zabijemy go.
Trzy, trzy sek- dwie sekundy.
Jak nie?
A może jednak.
No, mówiłem. Masz, czekaj. Czekaj, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Teraz. Bij obydwa szybko, szybko, jeszcze. Wiesz czemu taki damage sadzisz?
No, bo masz te takie spasywki, te?
No, no, no. O, stój!
O, i on się od razu już szybciej rozwala.
Padnę, padnę? Nie, nie padnę, nie padnę. No i kto jest lepszy support?
O, no muszę przyznać, że ty.
No, patrz, ładnie zabiłem Ashka Coffee z Blooda. I ci oddałem trzy kile już. A mały...
Obwarduj, na, obwarduj naszą dżunglę. Mały to ksuje.
No, a ja tak tylko zabiłem tą Ashkę, bo co? Tak by się nie dobił pewnie, nie?
No, nie zabiłbym jej.
No, no to co? Sfleszowałem, jest First Blood i wtedy dobiłeś jeszcze tego.
Siona.
Nie, czekaj, nie. Zwrócisz, kupię dwa pinki. Albo nie, tak, tak.
Dobra, ja teraz nie będę farmił, bo ten Sion by mnie zjechał. Ile to Sion ma ataku? To to!
Bo on ma E.
A, nie kręć. Nie ma jeszcze.
No.
Masakra.
Bo on ma, patrz, ma sto jeden.
O, włączył E? Czy co to tam ma?
No i ma sto trzydzieści sześć.
O, i wyłączył.
No bo on jest taki idiota, on włącza, wyłącza, włącza, wyłącza, bo myślę, że to takie ten, nie?
<laughs> Myślę, że to skill.
Ja bym się śmiał, jakby to, jakby to było manożerne.
Ej, no.
To stary, to wiesz, jaką bym manę szybko stracił, syna bym nie miał w ogóle. Pa, bum. Bum. Wal, wali go, o! O to chodziło. Pijasze, bierze, pijasze, trzy sekundy i ją zabijemy. Dwa, jeden, bi, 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 bi. Ach, nie, tak nie. Ona ba... Ja? Nie, bo ona ma zapała, nie? To ona nie ten. Dobra, ja idę obordo-, obordować teraz.
O.
Patrz. Jeden ward. Drugi ward.
O, tam koło smoka gdzieś postaw, żebyśmy mieli szansę jeszcze się jakoś wycofać.
I trzeci ward. Rzadko kupuję na supporcie wardy, więc tutaj się trochę dziwnie czuję teraz. Rzadko kupuję, na, czasami kupię na trzy minutowe, ale nigdy takich rubinowych.
No, ja tak samo.
Ja wolę, bo ja mam tak...
Ja dopiero jak, jak siostra Łukasza narzeka, że wardów nie kupuje, to dopiero kupuje.
Nie, bo mi to jest potrzebne tak dla mnie, nie? Bo po co wydawać ileś tam golda na ten, a tak to muszę potem sprzedać. Bum, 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 bum. O, flash tam, dobra. Mamy już przewagę, bo następnym razem już nie padnie, nie?
Mm.
O, ładnie zabiła. W końcu. A ona już ma dwa kile, dobra, to już to, to zwracam honor.
<laughs> W końcu. O, ona już ma dwa kile. A, to zwracam honor.
Co ty, kurde, Szpakowski.
Dobry jesteś.
Fuck. O, mam ulta.
Naprawdę?
No.
Czemu ty masz większy level? O, ja też mam ulta.
Bo ja zrobiłem First Blooda, zrobiłem i jak ciebie nie było, to ja miałem tego, nie? Bo więcej czasu ja byłem chyba solo na tym lane niż ty. Chodzi o to, że sam, nie? Bo albo się razem teleportowaliśmy, a potem ty tepłeś się, a jeszcze farmiłem przy tym trzecim levelu, nie?
No, no, no. Ej, to może być naprawdę manager. A nie, już nie wyłącza tego jako sta- O, wyłączył. O, włączył.
Fuck. Dobij go! Dobrze. No i pa, jaki ładny ult był, nie?
Mm.
E, pa, Yasuo, Yasuo, Yasuo.
O, idzie, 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 idzie.
Paki. E, on, on tego mojego łata chyba nawet nie zauważył, tego pinka. Przeszedł, przeszedł chyba koło tego i myśli, a co to jest jakiś bóg pewnie.
Ej, no.
Ile Yasuo ma?
Coś ty, ty.
O, zero jeden. Ile ma? O, on ma dwadzieścia A P. Wziął sobie A P.
Ale Syndra pinkowała?
Nie, nie, pinkowa, pinkowała, pisał, pinkowała.
Nie, mo mogła pinkować. Pinkowała.
E, ole ich patrz!
Nie ma. Oj, nie musi być nafidowana.
No i masz już pięć kili. Paki ze mnie, O P support.
Jesteś najlepszy support w mieście.
Najlepszy support, najlepszy towar. No, to, to na tym skinie to paki jestem najlepszy towar.
Powiem ci, że jak wbiję ten trzydziesty, to tak będzie można chodzić na rankedy teraz.
Patrz, stary, przybliż się na maksa na mnie.
Czekaj. Czekaj. No.
Czekaj. Kurde, stój normalnie. E, kurde, przestań. O, pa. Ale. A patrz, a patrz teraz.
<laughs>
Okej, czekaj, czekaj. Patera, o.
O, a Sion nas bije.
O. <laughs> Trzeba się pochwalić, nie? Coś się, coś się ma, to się daje.
Dobra, ja tutaj stawię warda. Bo mam.
E, co się ma, e, co się ma, to się daje. <laughs>
No.
Ona się tak fajnie tymi włosami trzyma. E, ona jest ruda, jak nymfa.
Ja powiem ci, że teraz mają przewagę, bo mają lepsze itemy.
Wow. Ja, ja, ja już mam, ja już mam tysiąc trzysta.
Niż my.
Cofnę się i mam prawie Sunfire'a.
Dobra, trzeba to wydefować.
Wydefować! Ja nie.
Dobra, przecież my, my nie musimy defować.
Dobra, uwaga, uwaga, dobra, ja się cofam. O fuck. E, lol. A on ulta użył.
O! Akurat robiłem ten. Mówiłem, żeby się cofnąć.
Nie, bo myślałem, że nie użyję ulta.
Yy, a,
To użył. Zapomniałem, jak wygląda jego ult.
akurat użyłem...
Macie, to dla was.
Akurat użyłem tego. Yy, Q.
Oglądajcie to.
Dobra, tak.
Abym go zabił.
Patryk! Dzisiaj masz nie siedzieć do drugiej.
O.
No nie, no tylko masz nie siedzieć.
Co ona jest twoja matka?
Nie.
Nie, nie musicie jej, jej się słuchać.
No wiem. No i mamy po turecie.
Nie, no właśnie, czekaj.
Co ty robisz?
Szukam mi temu!
Och mój Boże. Ej, powiem ci, że mam Boga i tureta. I wszystkich turetów mam Boga. Takie jasno wszystkie. Ej, powiem ci, że oni tak zaczynają nas ściskać trochę.
No bo syn użył ulta. I on ma wtedy wampir, wampiry, że się leczy szybko. Dlatego. Ja flashłem potem, bo chciałem jeszcze miałem ulta, nie, ale... Czyżby ich nie było? S S A potrzeba.
Dobra, nam idzie i tak nikogo nie ma.
Zwaliłem. Przeze mnie was zwalą na staty.
Ej, oni dalej tamtego wardownika nie rozwalili?
Wordownika, Trynkiewicza. Jak ktoś sam mówi, jak, jak dżungler ma mniej niż czternaście lat, to ucieknie od Trynkiewicza. I, i nie przyjdzie na ganka, nie? Taki ten. Tak.
Czy ja, ja to radziłbym się w niego wbić, no. Patrz! Patrz sobie.
Mówisz, no bez jaj. Ja czemu się ten bije? Ja ulta już użyłem, pa, pa, pa.
No, regen H P to ma dobry.
O fuck!
Do, do, dobry support.
<laughs> Nie, ale nie wiem czego, jak on...
Dobra, je, jeden kill ci się należy.
Mam dwa.
No właśnie wiem.
To nie, masz, masz tą farmę stąd, patrz. Wa walnij w każdą, walnij w każdą. Patrz, jedną farmę. Ja zestunuję tureta, patrz. Ale mało mi wzięła.
Ona już ma kosę statika, naprawdę.
No serio? Dobra jest. No.
O Boże.
Ale, ale ciekawe jak ona ona tańczy, bo nie wiem, w ogóle tak, bije się. Masz to.
Ma skina do niej, a nie wie jak tańczy.
Nie wiem. Czekaj, jednego... E, a, heala. Ja jestem? Nie jestem, stoi. Ta se strzały o, ogląda. Dobra, bo niektóre postacie w ogóle nie tańczą. Jak Wayne właśnie, jak Leona, tylko się bije.
To Wayne nie tańczy. Nie, ona robi jakiś ten.
Striptease.
<laughs>
Kassadin fajnie tańczy, tam rękę za głowę, nie? I drugą do przodu i dum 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 dum.
Ej, Siona ult jest O P, nie?
No, on się leczy wtedy szybko. Ale ci healer, widziałeś? O, super.
Co?
Trzeba Aszkę ściągnąć pierwszą.
No, Siona, Siona w sumie też by się przydało, bo ten Sion ma większy damage niż ten.
A, ale Aszka ma slow i to wszystko.
Mm.
Ja go mogę harsować tak fajnie. A on zszedł tu bardziej. Ja u nas nie ma ich. Mi się wydaje, że on gdzieś tu polazł, ale go nie widzę. On tak zszedł tu, on poszedł tu i na...
Gdzie?
O, tam jest. A on tak śmiesznie, bo tu stoi i nagle zniknął, nie? Czy mi się tylko tak wydawało? Masz, bij farmę. Ja chciałem się. Ja biję parasolką i deską surfingową. A pod parasolem mam, wiesz czemu ten parasol jest taki nierówny?
Mm.
Bo pod nim mam leżak. Bo patrz, jak, jak teleportuję się, nie patrz.
I know.
<laughs> Taki troll. Trzy w jednym, nie dwa w jednym. Zamiast dwa w jednym, nie? Masz trzy w jednym. E lol, ja tego spela też się leczę. Maszka jakby się dobrze wciągnął. Ale damage! Nie?
Nie wiem, nie widziałem, ile masz H P. Ile ona ma farmy?
Jeszcze mówię czterdzieści pięć. Dawaj, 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 dawaj.
Naprawdę fleszłem?
Nabijemy go. Mówiłem? Aż lepiej ten.
Naprawdę fleszłem zamiast nas uzdrowić, no, geniusz.
<laughs> A czekaj, wezmę tą farmę tak z tyłu sobie. Bye.
Czasami mi się te skille mylą.
Mi, mi też, na, mi najczęściej na Arabie. No bierz tą farmę szybko, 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 szybko. Już!
Down?
Down. I się cofnę. Mam dwa i pół k golda. Pozwolicie, że, pozwolicie, że się napiję.
Ja w sumie, ja, ja, ja też się cofnę. Ja mam dwa i siedem golda, <laughs>
Nie, dobra, mam Sunfire'a. But, butki se złożę. Dobra, ja już mam buty i Sunfire'a.
Ja mam, ja mam już berserkerki i tego, yy, Blade of the Ring. No i jeszcze kawu miecza.
Te buty są fajne, Simon teraz.
Bo są, dają dużego speeda i jeszcze jak jeszcze masz y, zmniejszony slow. Ole damage! Ło, dobrze, że ta tarcza teraz wybuchła. Ej, patrz, on mi bije, bije blue, e, pinka. Chodź tu, chodź tu gnoju, chodź tu gnoju.
Uważaj, tam Yasuo do ciebie schodzi. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czemu biłeś mojego, zbiłeś mojego Trynkiewicza?
Chodź w te krzaki.
Dawaj Yasuo pierwszego.
I w sumie byśmy mogli ich porobić.
No ludzie. Czy to jest ja?
Dobra, Siona też można.
I do psu. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Lol, jakim cudem go zabiłem?
No nie jest, przypadki się zdarzają.
Ale bez sensu troszkę to było. Ale patrz, stałem daleko, nie?
Ej, ale tak myślałem, że gdzieś tripla jest, bo tak widziałem Aszkę jakby.
No mi też, ale aż go zabiliśmy.
No właśnie, przecież to było nie, nierealne.
Takie, takie trzecie postać, jak weszliśmy na tą...
No jakby tak przeszła koło krzaczków.
No taka ten, nie? Tutaj, tu gdzieś jakbyś stała.
No. Ja myślałem, do, chciałem już do ciebie mówić, a mamy triple, nie?
No.
Ale ty patrzę, dobra, zabiłeś.
A nagle patrzę...
A i, idę i tutaj jej nie ma.
A nie wiem czemu, nie? Bo patrz, ale tak się odsunąłem daleko od tego Yasuo i nie wiem jak go zrobiłem. Nie wiem, czy ta pasywka daje mi killa, czy co. Dobra. Ale przynajmniej masz dziewięć jeden.
Mm.
Takich statów chyba jeszcze nigdy nie miałeś.
O, e, może i miałem, ale potem szybko dodałem, bo tamte idioci nafidowali Lane'a.
Okej, dobra. Chodź, pomożemy im. Zrobisz pentę.
Powiem ci, że to jest realne.
Wiesz, co to by było?
Chodź, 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 chodź tu, chodź. Chodź, bo cię słonecznikiem.
No, bo się tam do tego
Serio.
Mm, trzydzieści parę H P, stary.
Eee.
Prawda, nie tak
Miałem flashnąć i go zultować, ale... Pacjent tu idzie.
straszne. Boże, Boże.
Może tu się.
Złoto i perły.
Dobra, wezmę tą farmę z bota.
Co?
Ale mamy Sionę tutaj.
Co mówiłaś?
I fajnie, że dwa skille na Siona i on ma pół H P tylko.
A, a twój tata... A twój, a twój tato też pojechał do tych Niemiec, czy nie?
Yy, do babci.
Twój tato do babci, a mama do Niemiec.
Nie, też do babci, potem jedzie do Niemiec. Oho, ho, ho. Jeszcze nie miałem do czynienia Panteonem.
No ja też nie. Szczerze, ja nie wiem jeszcze Jaxa i tego.
To uciekajmy.
Oj.
<laughs> I oni się boją w nas bić.
<laughs> O. Oni się boją Warda. Trynkiewicza!
Chodź, idziemy w te krzaki.
A wiesz, że Leona może zabić, zniszczyć Warda na pierwszym levelu?
No.
A...
O której przyszliście na boku?
Dziewiętnasty.
Patrz na serio!
O, to posiedzieliście tam jeszcze.
A co, dzisiaj miała urodziny, tak?
Że no nie dzisiaj, ale dzisiaj robiłam.
No cho, cho, chodź, chodź na Yasuo.
Czekaj, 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 czekaj.
Czy, chcesz asystę? Chcesz, as, chcesz asyst, asystę?
Chcę, chcę mieć dziesięć, chcę mieć dziesięć.
Ile? Dwie, trzy?
Ej, to wygląda jakby gadał do siebie.
Co?
Jakby gadał do siebie.
Nie.
Ale damage.
Ale pa ile nam zabrał.
Dwie.
Ej, chodź tu, tam jest kwadra. Patrz.
Tak.
O.
Zaraz tam flesze
Dwie.
No nie no.
E, patrz, e, nie żeś triple.
Ogarnij tyłek.
Dobra, będzie double prawdopodobnie.
Strzel go.
No, został double. E, masz dubla. Nie, został jeden kill? Nie, dwa.
No ma D H D.
E, tu jest low H P, wbijaj tam od razu.
Może być.
Zabij go. Masz dwa trupy.
<laughs> Na ślepo. Ja, ale ja czasami tu mam takiego cela. E, chodź reda sobie zrobić.
Czekaj, ja tu o- obronię im topa.
Nic nie rozumiem w tych liniach, ale okej.
Ja nie wiem, co tak.
Nie, jak chcesz, to sobie weź tego.
No po co mi ten red? Chodź tu.
Idę, idę.
Dobra, zrobiłem go z, z, z tego.
O, chodź na Yasuo.
Ja sylo, ja sylo sobie robię, mam pięć jeden dziesięć.
Ara, ale ty jesteś super.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ucieka, patrz, patrz jak ucieka. Boi się Trynkiewicza.
Zostaw farmę.
Dobra.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. O, patrz, e, dawaj tu.
A wyjęłam trzy.
No, po, po, dawaj, dawaj, dawaj.
Patrz, tripla.
O, patrz, a jeszcze Sion. Dawaj, dawaj.
No patrz! No nie!
Sorry. Stunowałem, żeby nie dednąć.
Nie dednąłbyś.
Nie dednąłbym, bo miałem, miałem, nie miałem tarczy.
A ja, ja dostałem wszystkie stuny, jakie były możliwe chyba.
Ale fajnie, jak się ładnie zestunowałem wtedy.
O, a i tak były dobra wbita.
Ile ma, ile masz kasy?
Patryk, chipsy chcesz? Cebulowe.
A no, mogę trochę wziąć.
Odsypać ci trochę?
No.
To ci przyniosę zaraz.